Przykład był, jest kościół Świętego Jana w odbudowie. Dookoła niego było coś, co Niemcy nazwali tam cmentarzem Świętego Jana, a my tutaj na przykład przy Katarzynce czy gdzie indziej tłumaczyliśmy to z reguły, ja mówię my, ale powiedzmy robiono to w 1945 roku, nie miałem z tym nic wspólnego, ale słusznie jako zaułek, zaułek Świętego Bartłomieja na przykład, czy zaułek Świętego Piotra. No tymczasem ktoś chciał jak najbardziej historycznie tu zaakcentować ten zaułek, ponieważ zasłużony wielce dla Kościoła Świętego Jana był Zachariasz Capio w XVII wieku. Wobec tego nazwano to zaułkiem Zachariasza Capio. Tymczasem w Śródmieściu jest ulica Zachariasza Capia, tylko nikt o tym nie wie. Ulica Czopowa nazywała się Zapfengasse, co dosłownie znaczy czopowa, ale to pochodziło od nazwiska Cappia. Cappio też nie nazwał się Cappio, on sobie latynizował nazwisko, tak jak Hewelke zrobił się Hewelius, pisał o sobie Hewelius, tak Zapf, Zapf pisany przez 2P, no uważał siebie za Cappia, bo to było takie, prawda, bardziej uczenie brzmiało, łacińska nazwa. On tam miał nieruchomości na ulicy Czopowej, dlatego nazwano ją od jego nazwiska ulicą Cappia, co potem w ustach ludu, ponieważ Zapf oznacza czop, no, zostało zniekształcone na Czopową. Tak więc nie było potrzeby dawania Zachariaszowi Capio jeszcze jednej ulicy, a lepiej by było przywrócić nazwę tą starą, Zaułek Świętojański. No ale niestety tak się nie stało. No ostatnio zobaczyłem też, nie ma w tym niby nic złego, no, intencje są dobre, ale przy kościele Świętego Piotra był zaułek Świętego Piotra. On zresztą zmieniał nazwy, był przez pewien czas, nazwał się Pumpgasse, Pompowa, bo widocznie pojawiła się tam jakaś pompa w XIX wieku, ale w zasadzie był to ten cmentarz Świętego Piotra, czyli z dzisiejszego punktu widzenia wąska uliczka otaczająca kościół Zaułek Świętego Piotra. Teraz niedawno tam byłem i zobaczyłem, że pojawiła się nazwa Zaułek Ormiański. A więc Rada musiała tutaj w jakimś momencie zatwierdzić taką nazwę. No, Nie wiem, to jest, oczywiście to jest parafia ormiańsko-katolicka i no, oni pewno tego chcieli. No mam nadzieję, że tylko kawałek tego zaułka został tak nazwany. Nie sprawdzałem jeszcze tego, ale nie powinny znikać stare, cenne nazwy. Takie jest moje zdanie. Proszę Państwa, jak to wobec tego szło? Jak to było w historii? No przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że w dawnych czasach, gdzieś tam na przykład w czasach rzymskich, oczywiście nie dotyczy to Gdańska, bo tu wtedy rósł las i były bagniska, w tych najdawniejszych czasach nie było nazw ulic. Jeżeli się pojawiały nazwy dróg, jak w Rzymie, na przykład Via Appia, to pochodziło to od tego, że bogaty Rzymianin no, kazał tą ulicę, tą nie ulicę, to była droga na południe z Rzymu, wybrukować wielkimi kamieniami, ufundował ją, więc od jego imienia Appius nazwano to Via Appia. Podobnie jest Via Formentina i tak dalej w Rzymie. Natomiast wewnątrz miasta nie było nazw ulic. I nie musimy się temu dziwić. Proszę Państwa, w Tokio do dziś nie ma nazw ulic. Nie ma. Jeżeli chcemy, żeby gdzieś się zorientować, no to na przykład mówimy, to jest przy takim i takim budynku, albo to jest przy domu takiego i takiego, w Rzymie można było powiedzieć, albo to jest przy świątyni tam jakiegoś Boga wówczas. W ten sposób się orientowano i właściwie każdy wiedział, gdzie to jest, to znaczy nie każdy w milionowym Rzymie starożytnym, ale ludzie mieli takie zamknięte społeczności w swoich dzielnicach, nie przemieszczali się tak jak my, bo to zawsze możemy wsiąść w samochód i w ciągu kilkunastu minut być już daleko stąd. A wtedy chodziło się wszędzie na piechotę, a jak ktoś się już wybierał konno, no to była wielka wyprawa i wiadomo było, że wyjeżdżał prawie jak za granicę, nawet jeżeli na drugi koniec miasta. Ale w danym rejonie, w danej dzielnicy ludzie dobrze wiedzieli co i jak. Tak więc nazwy pojawiły się później, właściwie w średniowieczu dopiero, i nigdy nie było wówczas tak, że miasto, władze miasta, czy na przykład jakiś książę, król czy biskup mówił, no to będziemy nazywali tą ulicę tak i tak. Nie, ludzie sobie sami nazywali i te nazwy się zmieniały. I mogły te nazwy I do dzisiaj w tych zabytkowych miastach to widzimy, pochodzić od różnych, całkiem różnych spraw. Na przykład właściwość ulicy, czy ulica jest długa, czy krótka, czy szeroka, czy wąska, czy bagnista na przykład, czy wybrukowana. I mamy i w Gdańsku takie przykłady. Ulica Długa, bo była rzeczywiście długa i na początku wtedy w 1331 roku, kiedy pierwszy raz spotykamy tę nazwę, co nie znaczy, że nie była już wcześniej, obejmowała także rozszerzenie Długi Targ. Aż do mostu to była wszystko ulica Długa. Czy ulica Grząska, która już w 1353 tak się nazwała, z tym, że oczywiście ja mówię tu współczesną nazwę, ona się nazywała Altes Ras. Altes, alt to stary, a ras. Sami Niemcy się zastanawiali, co to jest, bo także mówiono czasem, zniekształcono na ros, ros to rumak, ale ras to jest staroniemieckie słowo oznaczające grzęzawisko. No więc odpowiednik ulica Grząska jest jak najbardziej słuszny. I była to ulica już w 1353. Szeroka, po raz pierwszy się z jej nazwą spotykamy w 1354 roku w księgach gruntowych i Ampla Platea, a potem Breite Gasse. I ona rzeczywiście była i jest szeroka, jest szersza niż inne ulice. Prawdopodobnie tego nikt jak dotąd nie sprawdził, nie wiem dlaczego, bo na środku ulicy można zrobić wykop i zobaczyć. Środkiem biegła pierwotna fosa, kiedy główne miasto sięgało tylko do niej, a dopiero potem, po 1348 roku, powiększyło się o tereny odebrane za odszkodowaniem Dominikanom i doszło wtedy aż do Podwala Staromiejskiego. Więc to jest prawdopodobna przyczyna tej szerokości, ale ludzie to widzieli, no mieszkam, szli sobie ulicą, o, szeroka ulica, to było określenie ulicy, właściwie nawet nie nazwa, tylko określenie, ale tak się zrodziła ta nazwa. Ulica Mokra, tu pasuje jakaś kamienna grobla, Steindamm, kamienna grobla dosłownie, chociaż to nie jest właściwie grobla, tylko taki wał oddzielający, no powiedzmy chroniący Nową Motławę, oddzielający w ogóle wyżej położone części miasta od niższych. A Stein kamienna, bo ją wybrukowano wcześniej niż inne ulice i stąd ta nazwa Kamienna Grobla.